Wejdźmy razem na Babią Górę. Wyprawę rozpoczynamy około 4:30 z przełęczy Krowiarki, jeszcze o zmroku. Czołówki na głowie, możemy ruszać. Niestety na miejscu zastaliśmy informację, że odcinek czerwonego szlaku od przełęczy Krowiarki do Sokolicy jest remontowany, więc postanowiliśmy ruszyć kawałek szlakiem niebieskim Górny Płaj, a następnie przeciąć drogę percią przyrodników do szlaku czerwonego. Był to w sumie naszym zdaniem najbardziej wymagający kondycyjnie odcinek. Dość stromo, dużo kamyczków, korzeni, ale ta cisza, spokój i wschodzące słońce oddawały w zupełności. A po takiej rozgrzewce już nic dla naszych nóg nie było straszne. Na samej górze dotarliśmy do rozwidlenia na Sokolicę i Babią Górę i my oczywiście już szlakiem czerwonym udajemy się w stronę Babiej Góry. Nie wiem, czy tutaj tak jest zazwyczaj, ale po drodze mijaliśmy dość mało osób. To nie to samo, co okupowane przez turystów Tatry. Dzięki temu można było cieszyć się w spokoju widokami, a po drodze było ich naprawdę mnóstwo. Na śniadanko przystanęliśmy sobie na kępie. Machnęliśmy sobie łajfuda, czyli takie śniadanko do rozrobienia z wodą i batonik energetyczny i ruszyliśmy dalej w kierunku Gówniaka. Tak, nie przesłyszeliście się, taki sympatyczny szczyt o wysokości 1644 metry nad poziomem morza, jak podaje mapa geoportalu. Generalnie masyw Babiej Góry składa się z 5 szczytów grzbietowych, takich jak Sokolica 1367 metrów nad poziomem morza, Kępa, na której odpoczywaliśmy o wysokości 1521 metrów, Gówniak, najwyższy Diablak 1725 metrów nad poziomem morza i Kościółki 1620 metrów. Później w sumie od Kępy przez Gówniak i do samego Diablaka byliśmy już totalnie sami. Ta cisza i piękno przyrody to jest coś nie do opisania i każdy powinien coś takiego od czasu do czasu przeżywać. Wiecie, żeby się wyciszyć, uspokoić, zebrać myśli, no fantastyczne uczucie. Z ciekawości wyczytałam sobie co nieco na temat Gówniaka w Wikipedii i jakże mądra encyklopedia wytłumaczyła mi, że nazwa wzięła się znikąd indziej jak z dużej ilości odchodów, na szczęście bydlęcych, które wzięły się tam od wypasania wołów niegdyś przez orawskich pasterzy. Teraz tam żadnych kup bydlęcych nie widziałam, ludzi mało tam chodzi, więc podejrzewam, że tych z sortu bydła tym bardziej jest znikomy procent, także czyściutko, pachnąco i przyjemnie. Ciocia Wikipedia również wyjaśniła mi najwyższy szczyt Babiej Góry, czyli Diablak. Pochodzenie nazwy tłumaczą legendy. Według jednej z nich dawniej na szczycie Babiej Góry Diabeł budował zamek dla zbójnika, który podpisał z nim umowę. Jednak gdy zapiał kur, niemal już ukończony zamek zawalił się, grzebiąc w ruinach zbójnika. Podczas burzy można podobno usłyszeć spod głazów brzęk jego ciupagi. Stąd też dla tego szczytu w ludowym nazewnictwie używano nazwy Diablak, Diabli Zamek lub Diable Zamczysko. Schodząc z góry dalej szlakiem czerwonym do przełęczy Brona, następnie przez schronisko PTTK Markowe Szczawiny, pogoda, jak to w górach, postanowiła zrobić nam psikusa i zmoczyć nas nieco. Na całe szczęście byliśmy do tego przygotowani, mieliśmy ubrania wodoodporne, dodatkowo założyliśmy pokrowce na plecaki, a na grzbiety reklamówki i w sumie w przyjemnym letnim deszczu ostrożnie maszerowaliśmy szlakiem niebieskim do autka zostawionego na parkingu na przełęczy Krowiarki. Łącznie tego dnia zrobiliśmy po górach 23 km i na koniec okrutnie najedliśmy się dosyta w karczmie Tabakowy Chodnik, gdzie wsunęliśmy przepyszne moskole z najlepszym masłem czosnkowym w naszym życiu. Nawet udało się wyprosić na wynos troszkę tego masełka. Wpadła także zupa czosnkowa i talerz biesiadny z kotletami, pierożkami, ziemniaczkami i surówkami. Porcje przeogromne, ale kompletnie nam to nie przeszkadzało, bo były tak pyszne, że prawie wszystko znikło. Pozdrowienia!